Aneta Chwalba, jak co tydzień witam w programie Chodźmy do teatru. Zapraszam w podróż po scenach naszego regionu, a dziś na początek nowy tytuł, który pojawi się w ten weekend w Sosnowcu. Będzie do śmiechu. Czas na kwietniową premierę w Teatrze Zagłębia w Sosnowcu i taki właściwie spóźniony prima aprilis chyba. Co to za pomysł, żeby stworzyć fikcyjny zespół chilijskich realizatorów, którzy pracują nad spektaklem w Sosnowcu?
No jak farsa, to farsa. To farsa na całego. <laughs> Jesteśmy podczas pracy właśnie nad takim gatunkiem, który, który nie jest poważny, aczkolwiek mówi o poważnych sprawach, natomiast nie do końca jest poważny, śmieje się z tej rzeczywistości, trochę ją wyśmiewa, obśmiewa i dlatego postanowiliśmy sobie zrobić dowcip także poza sceną i realizatorzy przyjęli pseudonimy.
Autor sztuki Dick Soltys, rodem z Chile, czyli Przemysław Pilarski.
Rodem z Łodzi.
<laughs> A jak zwykle i ty rodem z Łodzi opowiadasz, jak to zwykle, o Śląsku i Zagłębiu.
Znaczy nie rodem.
Postanowiłeś się tym razem zmierzyć z farsą. Trudny gatunek?
Bardzo trudny gatunek ze względu na jego precyzję, bo jednak to nie jest tak, że można sobie zapisać, nie wiem, swoje sny albo to, co mi przyszło do głowy rano w formie monologu trzystronicowego i później wszyscy się zachwycają, jak on na to wpadł. No tutaj, tutaj jakby precyzja jest istotna, bo rzeczy w farsach się dzieją na małej przestrzeni, ludzi jest dużo, przez dłuższy czas nie wiedzą o swoim istnieniu, więc muszą na siebie nie wpadać, a jednocześnie muszą się jakoś zaprezentować w scenach publiczności, więc ten cały mechanizm głównie wchodzenia, wychodzenia, pukania, tak jak mamy w tytule Kto puka, no to jest, to jest precyzja, no do tego jeszcze trzeba na to nałożyć jakieś minimum prawdopodobieństwa, że rzeczywiście jest to prawdopodobne, że ta osoba w tym momencie wyszła, a ta druga weszła.
Sweterek.
Ale on jest w samych majtkach.
To prawda? Dlaczego jesteś w samych majtkach? Dlaczego pan jest w samych majtkach?
Przyszedłem.
Chilijski zespół realizatorów wziął się z takiego dowcipu, że jak już ktoś się bierze za farsę w teatrze, to robi to pod pseudonimem. My wcale tego nie chcieliśmy robić pod pseudonimem, ale pomyślałem sobie, że wezmę pseudonim, żeby zagrać tym i wezmę taki pseudonim, że w zasadzie każdy powinien się zastanowić, no chyba to jest wymyślone, bo przecież nikt się nie nazywa Dick Soltys. Więc jakby na, na, już na poziomie nazwiska zaczęła, zaczęła się gra.
Coś mi tu nie pasuje.
Alejandro de Nada to taka właśnie komediowa twarz reżysera Jacka Jabrzyka. Tak teraz będziesz występował?
Być może, nie zastanawiałem się nad tym. Było bardzo dużo zabawy z wymyślaniem tych pseudonimów.
Zapomniał.
Nie, to jakaś farsa. No, no.
No nie, i to są dzisiaj fachowcy.
A dajcie spokój.
No, słuchajcie, za moich czasów to
No.
Rzeczywiście chyba potrzebowaliśmy takiego trochę odreagowania, dystansu, bo to daje dystans, który pozwoli nam z jakąś większą swadą, z większą swobodą po prostu yy, zrobić coś zabawnego dla widza.
Przyszedłem poświęcić to mieszkanie.
Mhm. Tak samo od siebie? Bez proszenia? Bez koperty?
W ramach darmowych minut.
Coś mi tu nie gra.
Na scenie dawno niewidziany Piotr Zawadzki. Widzowie lubią farsy, a aktorzy?
No, uwielbiają. <laughs> Uwielbiają grać farsy, ponieważ, no po pierwsze właśnie, bawimy widzów, a po drugie jest to dla nas też pewien sprawdzian, dla nas aktorów, dla naszej kondycji aktorskiej, czy, czy, czy jesteśmy dobrymi aktorami, bo to jest trudna forma.
Mhm.
Zaraz, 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 zaraz. Ja bym chciała się najpierw dowiedzieć, co teść tutaj robi z proboszczem.
Jest to moje pierwsze takie doświadczenie. Jedynie mogę y, mówić o próbach, które za nami.
Mhm.
E, super, <laughs> bardzo fajnie. E, boli mnie brzuch od śmiania, więc ale nie wiem, czy to tylko nas na razie śmieszy, czy to będzie śmieszyło widza. Mam nadzieję, że tak.
Teść się zawiesił?
Właśnie. Właśnie religijnej.
Ile z tej historii, którą zobaczymy na scenie, możesz zdradzić?
Nie mam pojęcia, bo nie wiem, co mam w umowie, ale <laughs> myślę, że, myślę, że mogę powiedzieć ogólnie, że jest to farsa o tym, o czym bardzo często są farsy, czyli o, o tym, co, co ukrywamy, czego nie chcemy pokazywać, a co nam sprawia przyjemność w życiu. Czyli takim życiem między, między sferą oficjalną, gdzie poddajemy się pewnym zakazom, nakazom kulturowym, obyczajowym, religijnym, a sferą prywatną, w której pozwalamy sobie na więcej. I jak to często w farsach bywa, to, co jest pod spodem, nagle zaczyna wychodzić na jaw i, i pytanie, co dalej.
To będzie historia, która dzieje się w Sosnowcu, czy gdziekolwiek.
W Sosnowcu. Ona się oczywiście może zadziać gdziekolwiek, tu akurat, wiesz, no, mamy rejestrację sosnowiecką. <laughs> Natomiast tak, ona może się zadziać w każdym miejscu w Polsce.
A pan to kto?
Będzie to uniwersalne. No, wiesz, nagle się w jednym mieszkaniu znalazły osoby, które się w ogóle miały ze sobą nie spotkać, nie znaleźć. No i wszyscy są w klinczu, wszyscy są, próbują się jakoś wytłumaczyć z tego. Mądrzej lub głupiej, przeważnie głupiej. <laughs> I, i na tym cała będzie zabawa polegała.
Nie, nie, nic nie jest jasne.
O, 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 a dlaczego?
No po co mu prezerwatywa?
No właśnie.
To twoja pierwsza przygoda z farsą, czy już były wcześniej?
Nie, farsy jako takiej nie robiłem. To jest mój pierwszy raz. To jest farsa, która jest specjalnie dla mnie, dla nas napisana. Także tutaj tych przyjemności jest bardzo dużo.
To przyjedzie milicja na takim wysięgniku i zajrzy przez okno i jeśli się okaże, że jest przeszkadzane, wypali wam z granatnika.
No a widzowie Teatru Zagłębia z pewnością cieszą się, że w repertuarze pojawia się nowe przedstawienie, które właśnie powoduje uśmiech. Była taka potrzeba, żeby właśnie sięgnąć po taki repertuar nieco lżejszy?
Tak, była taka potrzeba. Po pierwsze dlatego, że rzeczywiście dawno na scenie Teatru Zagłębiowskiego farsy nie było, a po drugie dlatego, że te czasy, w których żyjemy, one niestety, chyba trzeba powiedzieć niestety, serwują nam bardzo dużo takich nieprzyjemnych bodźców i farsa może być rodzajem odreagowania tej rzeczywistości i to jest jeden z głównych powodów, dla których sięgnęliśmy właśnie po ten gatunek.
Aha. W Operze Śląskiej w Bytomiu podglądamy próby do koncertowej wersji opery Don Pasquale. Co to za przedsięwzięcie?
To nasza nowa propozycja dla naszych melomanów, ale też dla naszego zespołu, bo to nowa propozycja repertuarowa. Mamy w planie po remoncie wystawić ten spektakl również scenicznie, więc na ten moment wersja koncertowa, ale to jak zawsze w teatrze bywa, nasi artyści nie potrafią stać jak w filharmonii i śpiewać, tylko po prostu żywioł, muzyka ponosi ich, ich talent oczywiście aktorski również, więc będzie też gra sceniczna.
E, mi, a, so, ram, pa, pa, pam, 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 pa, pa, pam, pam, pam. Dobra?
Za pulpitem dyrygenckim nowy szef muzyczny Opery Śląskiej, Tomasz Tokarczyk. Pierwszy raz w tej nowej roli zaprezentuje się pan publiczności.
Bardzo się cieszę na to, że wreszcie będę mógł się pokazać z zespołem Opery Śląskiej przed publicznością i to w takim, a nie innej odsłonie, czyli Don Pasquale Gaetano Donizettiego, wybornej operze buffa z doskonałą muzyką i w doskonałej obsadzie.
Don Pasquale to rola, którą e, odgrywał pan w kilku e, już inscenizacjach. Ma pan porównanie, e, dużo pan wie o tej operze. Proszę powiedzieć, e, dlaczego mówi się e, o niej, że to jest klejnot wdzięku?
Być może dlatego, że ta kompozycja przyszła kompozytorowi bardzo łatwo. Napisał tę operę w jedenaście dni, co daje dowód geniuszu Gaetano Donizettiego. A genialne utwory, nie tylko Donizettiego, ale genialne utwory Mozarta świetnie się śpiewa. Każde postacie są bardzo jasno sprecyzowane. Wszystko wiadomo od, od początku do końca. Nie trzeba nawet języka znać włoskiego, żeby wiedzieć, o co chodzi w tej operze.
O czym opowiada ta historia? O miłości, jak zwykle.
Znaczy, ja bym powiedział, że to jest chyba jedna z takich najbardziej należąca do chyba trzech e, najbardziej znanych oper buffa e, Donizettiego i w ogóle należąca do tego gatunku. O czym to jest? No to jest po prostu o tym, że pewnych rzeczy nie należy odstawiać e, na później. W tym wypadku Don Pasquale wymyślił sobie, że poślubi młodą kobietę, ale oczywiście to wszystko ma swoje podłoże, ponieważ chce wydziedziczyć swojego siostrzeńca, Ernesta, który ma zupełnie inny plan na swoje życie.
In carne ed ossa. Perdonate la sorpresa, io prende moglie. Oh, questa è grossa! Voi prendere moglie! L'ho detto e lo ripeto.
Zapraszam serdecznie wszystkich do Teatru Stanisława Wyspiańskiego w poniedziałek na godzinę osiemnastą. Don Pasquale, genialna opera, genialna muzyka. Zapraszamy serdecznie.
W Teatrze Śląskim w Katowicach nie jednemu się łza wokół zakręci, bo w ten weekend pożegnanie z kultowym tytułem Mayday dwa. Ile to już lat grałeś tego Johna Smitha, taksówkarza, bigamistę?
No, tak osiemnaście chyba, ale łza się zakręci, myślę, ze śmiechu też.
Jak się e, tak długo gra jedną rolę, e, to się nie nudzi?
Nie, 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 nudzi się nie nudzi. Natomiast y, ja muszę taką rzecz powiedzieć jedną, bo y, ja tu grałem różne tam role.
Może nawet byłem w kierunku jakimś aman, Amanta grałem, <laughs> ale jak przyszła ta właśnie ta, ten Mayday i bo to jest Mayday dwa, graliśmy, jedynka jest grana, więc była obsada, no inna obsada się pojawiła w tej naszej dwójce i dla mnie to była pierwsza farsa, jaką w ogóle zrobiłem. I to jest dla mnie bardzo ważna rzecz, bo zagrać farsę trzeba. Każdy aktor powinien zagrać farsę i poczuć się w tej farsie. I to jest specyficzny rodzaj grania, specyficzny rodzaj poczucia na scenie, kontaktu. Bardzo trzeba być skrupulatnym w dowcipach, nie można nic przesadzić, trzeba bardzo precyzyjnie wykonywać ruchy, wchodzić przez odpowiednie drzwi, naciskać odpowiednie klamki, słuchać dzwonków i tak dalej.
Ty lubisz tę postać?
Lubię, no lubię, lubię, bardzo lubię. Na, na początku to była nowa rzecz, więc reżyser powiedział, że on chce mnie w tym, bo, bo to ma być taka, taka po, po, poważna postać, ale to jest właśnie takie poważne przez, no piętro trzeba dodać do tego poważne i, i to dla mnie było takie ciekawe doświadczenie właśnie, żeby to zagrać.
Mhm.
A lubię, bo lubię też moich kolegów i koleżanki, odwrotnie, koleżanki i kolegów, z, z którymi gram w tym spektaklu. Bardzo lubimy to przedstawienie i trochę też nam się tak łza kręci, że to schodzi, ale no cóż, czas leci i kończymy.
No to niech mi pani nie mówi, że mam spać z cholernym Stanleyem Gardnerem!
Stanleyem?
Chyba i my wychodzimy.
Nie, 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 ale pani, pani mnie źle zrozumiała. Ja powiedziałam, że pani powinna sypiać z własnym mężem.
O, o czym pani mówi do jasnej cholery? Przecież ja nie jestem żoną tego gamonia, no!
Czy ktoś zna dowcip o psie i weterynarzu?
Ja jestem jego żoną!
Kwiecień w Teatrze Rozrywki w Chorzowie to czas pożegnania z musicalem Młody Frankenstein. Żal.
Bardzo, bardzo, bardzo. To jest wspaniały musical, pełen radości, dobrego humoru i no też ja jestem bardzo sentymentalnie przywiązany do swojej postaci, więc bardzo żal.
A co to było?
Wilkołak!
Jaki wil? Kołak! Tu kołak, a tam czysko! Sam czysko! Czemu tak dziwacznie mówisz? Nie wiem, myślałem, że pan tak chciał! Nie chciałem! No to jak pan chce? Rzucam na luz i wieś na wóz! Do budy!
Wymiennie z Darkiem Niebudkiem odgrywacie rolę Garbatego Igora. Co to za postać?
Poprawię, Igor, wymawia się Igor, właśnie tak, tutaj moja postać zawsze zaznacza poprawną wymowę swojego imienia.
No, o, tak.
Postać jest to mały garbusek, który jest sługą swojego pana, czyli Fryderyka Frankensteina. No i dzięki niemu dzieją się różne perypetie w tym spektaklu, więc to taki mały łobuz, ale bardzo kochany.
A co to jest?
To jest Igor, osobisty asystent doktora.
Oszalałeś?
To jest historia gdzieś tam daleko inspirowana historią Frankensteina, ale tutaj mamy jego wnuczka.
Tak, tak, tak. Historia zaczyna się od tego, że główny Frankenstein umiera i jego wnuczek musi przejąć całą, powiedzmy, fabrykę stwarzania potworów.
Mhm.
Jednak on się na to troszkę nie godzi, bo chciał żyć swoim życiem jako naukowiec. No ale niestety los tak sprawił, że trafia do Transylwanii, gdzie, gdzie spotykają go różne perypetie właśnie z Igorem, z służącą swojego dziadka, poznaje Ingę i całe środowisko w ogóle Transylwanii, ostatecznie zakochuje się i zostaje.
Co dla Ciebie jest najfajniejsze w tym właśnie tytule, co jest takim atutem tego musicalu?
Atutem na pewno jest cała scenografia. Jak przychodziłem do rozrywki na etat, to byłem właśnie zachwycony tym, tym ogromem tej scenografii i bardzo podoba mi się to, jeżeli gram w tym spektaklu, że ja naprawdę tam jestem. Jakby jestem w Transylwanii, jest statek, jestem na, na pokładzie, to jest niebywałe. Rzadko kiedy się tak zdarza. Publiczność pokochała ten musical. Przychodziła często i gęsto i to nas bardzo cieszy, więc mają okazję pożegnać go razem z nami, więc zapraszam.
Czas spojrzeć, co jeszcze w repertuarze, tym razem propozycje dla nieco młodszych widzów.
Serdecznie zapraszam wszystkich do Teatru Ateneum na baśń Tkaczka chmur, baśń o trzech zorzach. Jest to bardzo familijny spektakl o przygodach siostry i braciszka.
Tkaczka chmur, baśń o odchodzeniu i o tym, jak trudno pogodzić się ze stratą kogoś bliskiego, to spektakl dla dzieci od lat siedmiu. Na scenie Teatru Ateneum w Katowicach będzie można go ponownie zobaczyć od dwudziestego do dwudziestego piątego kwietnia. W Teatrze Dormana w Będzinie tymczasem już od dziewiętnastego kwietnia pierwszy Międzynarodowy Festiwal Teatrów Lalek Klasyka od nowa.
Ideą naszego festiwalu jest klasyka od nowa, czyli teksty klasyczne w nowych aranżacjach, w nowych interpretacjach lub klasyczne teksty, ale w nowym takim pokazie scenicznym, w nowych inscenizacjach.
W programie pokazy spektakli konkursowych, ale też wydarzenia towarzyszące, warsztaty dramatopisarskie, wystawa lalek i czytanie performatywne. Na dziś to już wszystko, ale bez obaw za tydzień powrócę z kolejną porcją wieści z teatrów naszego regionu. A zatem do zobaczenia.